Mi zawsze ładuje się do połowy, a później nagle gra się włącza. Złote A S M jeden. Zrespiłem się, dwóch typa koło mnie jest już. Nie wiem, dwóch zabiłem, nie wiem jakim cudem. Tu jest dwóch typów. Lol, zabiłem czterech. Wow, kolejnego. Shit, gonią mnie.
Pewnie. Moje zielone adasze przynoszą mi pecha. Jest coś tam na dole leży.
Jezus, oni cały czas do mnie biegną, ja mogę z respa wyjść w ogóle. U A V. Ja mam ammo już powoli.
O. Nice, stary, osiem zero, nice.
osiem na zero. Rzadko kiedy taki ten... I patrz, siedzę na respie własnym i, i oni do mnie przybiegają. Bez sensu.
Ale z korzyścią dla ciebie.
Znaczy i kampienie oczywiście jest for the win.
No. Ja stary tak no... Spotując jeden spot wbiłem jedenaście, potem jak zacząłem, chciałem przeraszować, zmienić pozycję, nie? Bo oni byli po drugiej stronie mapy i już nie przybiegali.
Już zginąłeś.
No to musiałem biec, no i zginąłem.
Mhm, dokładnie.
Call of Duty, o Boże.
Zginąłem, bo, dlatego że mi artykulek muszę władować w typa.
Blowjob nie kupił tej gry tylko i wyłącznie, że bał się na... Nie? A kurwa ma tak zajebistego kompa, że ja nie mam pytań.
No.
Porównając z moim to...
Teammate koło niego, on do mnie strzela. Ale siedzą, ale siedzą. Biodro pała.
Zabójca chyba pięć.
Tarcza. Tak, krwiopijca. Jezu, jak ja to przeżyłem. Jak ja to przeżyłem. Jak ja to przeżyłem, lol.
Życie jest niewyjaśnione.
Ale... Żyć, naprawdę, ja nie wiem, jak ja to przeżyłem. Trzech typa na czerwonym H P zabiłem.
Nice, nice. Carry the game. Ja się skampię, stary chuj.
Albo chuj, nie, ja, nie, ja tak nie potrafię.
Ja defensywnie gram i to jest tak opłacalne. Aż, aż boli mnie to. A, a, dwóch goni mnie. Ale to S M G jest dobre. Biegnij. Padaj, Razer. Świetne te S M G jest.
Stary! O lol, ale miałem farta.
W budynku. No ja cały czas mam takiego farta tutaj. No i oczywiście w trzech kampili na dachu. Jeden z tym balem jak kampi. Ale siedzą. I zrespi się koło mnie oczywiście.
To jest friendly, uff.
Jak on nie zginął? Siedzą znowu, patrz, widzę ich na mapie, jak siedzą.
Kurwa!
Kurwa.
Ta gorzki, kurwa!
Gorzki, kurwa.
Miałem chyba już zdychę, nie?
Nice.
Z gorzkiego spierdoliłem to. Zginąłem trzy.
Nie no, idzie, widzisz, ogarnąć nawet.
No.
Oczywiście wiadomo, że trzeba lobby znaleźć.
Lobby defensive places.
Odpowiednie. Lagi mam jak nie wiem, ale celuje mi się dobrze. Wow. Szkoda, że takich więcej meczy nie mam.
Oh God.
Ale szybko się skończyło. Świetne to S M G jest. <coughs>
Nie, bo ten, trochę tak ten, no, zjebałeś.
Nie, bo ten trochę tak ten, no, zjebałeś.
<laughs> Ale chuj tam.
<laughs> Ale chuj tam, tak mi zrobił.
Tak mi zrobił. Nie, no spoko, spoko, ja mówię i tak będzie, jestem głównym w tej grze.
Nie, no spoko, spoko, ja mówię i tak będzie w tej grze.
Te auta mnie rozpieprzają, takie realistyczne.